Mam wrażenie, że ten problem trwa od wieków, no. Same trochę sobie pozwalamy, bo jak się zakochujemy w chłopaku, to wszystko idzie na bok. Czyli wynosimy go na piedestał. Ojej, on chce być ze mną, on się zakochał, wow, no i co z tego? Ja tego nie rozumiem teraz, o, uwaga, swoje przeżyłam, więc jestem mądrzejsza o moje doświadczenia, ale naprawdę e, kobiety mm, uważają, że życie kręci się wokół faceta i wokół ich relacji. I to jest podstawowy błąd, ponieważ nie wiedzą, kim są, nie dają sobie szansy bycia samej, bo to źle wygląda, powinna mieć chłopaka. Boże, nie masz chłopaka. O, ona jest singielką, wow. Super, bądź singielką raz na jakiś czas. Wtedy się dowiesz o, siebie, o sobie dużo więcej, niż jak jesteś z chłopakiem. E, rozwijasz się, poznajesz nowych ludzi, dajesz sobie szansę, no bo musisz poszerzać swoje horyzonty. E, to kobietę rozwija. Facet e, rzadko. Raczej ogranicza. No do tego jesteśmy przyzwyczajone. E, Dziewczyny, dziewczyny y, zawsze mają apetyt na wiedzę. To już wiemy od podstawówki czy od przedszkola, prawda? Rozwijają się, rozwijają się, rozwijają się, są ciekawe świata, y, a potem się zakochują i zapominają o swoich marzeniach. A takie, które nie zapominają o swoich marzeniach i się nie zakochują, to są dziwolągami. No jak to? Nie ma rodziny, nie ma dziecka. Co z nią nie tak? Dajmy kobietom być takimi, jakie są. Jedne są takie, drugie są takie. Nikt nie jest identyczny. Każdy robi to, co musi, to, co mu serce podpowiada. I myślę, że przede wszystkim kobiety muszą się wspierać, bo też wiemy to nie od dzisiaj, że kobiety są czasami fałszywe wobec siebie. Potrafią odbijać chłopaka, tak? Potrafią na siebie plotkować i tak dalej. Jeśli będziemy stać ramię w ramię, jak śpiewa Viki Gabor i Kaja, i będziemy dla siebie siostrami, będziemy współodczuwać i, i, i wspierać się, to, to może faceci trochę się zmienią. No. Zaczną nas bardziej szanować, doceniać, wspierać, liczyć się z naszym zdaniem.
Ja miałam wspaniałych zawsze partnerów, ale zdarzało im się e, gdzieś tam w przelocie powiedzieć: dobra, cicho kobieto. To było dla mnie, to była płachta na byka. Co to znaczy cicho kobieto? Mówisz cicho facecie, cicho mężczyzno? Nie mówimy tak. Skąd się to wzięło? Dlaczego my tak nie mówimy, a oni tak? To są naprawdę wieki, e, wieki właśnie przyzwalania na to. Ale teraz mamy e, taki power, mamy, mamy narzędzia, chociażby w portalach społecznościowych, że możemy się wspierać, możemy się grupować, możemy robić demonstracje, jak się nam coś nie podoba, możemy z tym walczyć, możemy walczyć z zaszufladkowaniem kobiet w takiej czy innej roli. Wszystko zależy od nas, dziewczyny, także do boju. Jeśli chcemy o coś walczyć, to po prostu się skrzyknijmy i walczmy.
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, e, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania e, przeambitni kropka p l i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Em, tutaj się bardzo dużo dzieje, e, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy, e, na przykład ze mną. Więc, e, jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.